Punkt 14. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy dzierżawy na czas nieoznaczony oraz wyrażenie zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Czy mogę pytanie zadać?
Ja też się będę zgłosił do dyskusji tutaj także za moment. Szanowni Państwo, na wspólnym posiedzeniu Komisja Budżetu, Edukacji i Zdrowia zaopiniowała pozytywnie ten projekt uchwały.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, pani przewodnicząca Zgierska.
Szanowni Państwo, chciałabym się wyłączyć z tego głosowania, aby nie było zarzutu jakiejś stronniczości, żeby nie było takich wątpliwości. Także dziękuję i myślę, że Państwo to rozumiecie.
Pani radna, bardzo proszę przy głosowaniu o wstrzymanie, ewentualnie bardzo proszę, radny Rybczyński.
W związku z tym, że nie byłem obecny na posiedzeniu komisji, a zapoznałem się tutaj z tym projektem i rozumiem, że dotyczy to działki, która, nie wiem, 2 czy 3 lata temu była proponowana do sprzedaży i ówczesna rada odmówiła w uzasadnieniu, między innymi podając to, że ten teren ma położenie jest niesłychanie korzystne, biorąc pod uwagę brak parkingów w Kazimierzu, miejsc do parkowania. Mało tego, perspektywę wykorzystania tego, biorąc pod uwagę, że w pobliżu są obiekty sportowe, że jest oczyszczalnia, która prawdopodobnie miała być rozbudowywana, i wtedy ten projekt został odrzucony. Tak jak usłyszałem tutaj w wystąpieniu, bo odsłuchałem częściowo tutaj wypowiedź pana Markowskiego, takie uzasadnienie, że jest tam teren nieuporządkowany. Dla mnie nie jest to argument do tego, żeby ten teren sprzedać. I biorąc pod uwagę, że tak jak mówię, wcześniej Rada poprzedniej kadencji odrzuciła ten projekt, ja wnioskuję o to samo. Biorąc pod uwagę, że mamy problemy w ogóle z terenem do wykorzystania, chociażby na parkingi.
A tym bardziej, że ma być to korzystanie bezterminowe, na czas nieoznaczony, bez przetargu. To tym bardziej, szczerze mówiąc, to podważa jakby zasadność takiego działania, krótko mówiąc. Dziękuję bardzo.
Panie radny, rozumiem, że pan się przejęzyczył, bo pan powiedział o sprzedaży.
Nie, tutaj chodzi, to znaczy o sprzedaży była mowa 2 czy 3 lata temu, a w tej chwili nie,
Ale nie, powiedział pan, że jest pan przeciwko tutaj sprzedaży, tak jakby w tym punkcie. Czyli to jest zwykłe przejęzyczenie.
nie, chodzi tutaj, tak, oczywiście. Dziękuję.
Okej, bardzo pan. Dziękuję. Bardzo proszę, pan przewodniczący Pruchniak.
Znaczy ja już zabierałem głos na wspólnym posiedzeniu, tak, i wyrażałem swoje zdanie na temat tego wydzierżawienia. Nie mam nic przeciwko, żeby wydzierżawić tą działkę, natomiast zastanawiałem się i zadałem pytanie, czy jest możliwość przesunięcia tej drogi, która tam jest, dzieląca naszą działkę. Czy uda się dzisiaj jakąś informację na ten temat uzyskać, czy jeszcze gdzieś w przyszłości będziemy się nad tym ewentualnie zastanawiali, jeżeli chodzi o wycenę?
Dzisiaj nie mamy informacji.
Czy jeszcze, rozumiem, nie mamy informacji jeszcze.
Nie, nie mamy informacji, tak.
Znaczy, ja tylko uzasadnię, że no jakby nie patrzeć, to gdyby była taka możliwość, żeby tą wałą drogę przesunąć, tak to chyba ją można nazwać, tak, bo ona jest takim nasypem, na górze jest kostka. Może nie zawsze to jest jakiś wydatek, ja to rozumiem, ale żeby uzyskać, też jestem tego zdania, że na wjeździe do Kazimierza potrzebujemy mieć tą działkę w całości, tak, do własnego zagospodarowania. Czy to będzie z perspektywą na rozbudowanie jakieś kiedyś tam, powiedzmy, tej oczyszczalni ścieków, czy to będzie zaplecze, poszerzenie zaplecza dla orłów, czy miejsca parkingowego. Ja bym się skłaniał za tym, żeby to pozostało w naszej jakby własności. Rozumiem, że zawsze dzierżawę można wymówić i nie w kwestii zagospodarowania tego terenu, żeby ktoś o niego dbał i na razie sobie na jakiś czas korzystał z tego terenu, to ja to rozumiem i to do mnie przemawia. Natomiast w kwestii ogólnie w dłuższej perspektywie uważam, że powinno pozostać ta część tej działki powinna pozostać w własności gminy. I nie ukrywam, że jestem ciekawy, jakby wyglądała ta wycena przesunięcia tej drogi do granicy działki w kierunku wspomnianego dzierżawcy, który byłby gdzieś zainteresowany tą działką. Pytanie, czy w ogóle jest to możliwe, żeby, bo tam jest taki trakt pieszy, tak, i połączenie korony wału z chodnikiem. Nie wiem, czy to jest proste, czy trudne zadanie, trudno mi jest powiedzieć w tym momencie, ale jeżeli byśmy mieli taką gdzieś wycenę, to bardzo bym prosił o taką informację, czy jest to w ogóle możliwe.
Także dzisiaj ja podtrzymam swój głos. Jeżeli dalej będziemy tą uchwałę procedować, to ja podtrzymam swój głos w komisji.
Bardzo dziękuję, Panie Przewodniczący. Szanowni Państwo, nie widzę już osób do dyskusji. Poddaję pod głosowanie uchwałę. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy dzierżawy na czas nieoznaczony oraz wyrażenie zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy. Bardzo proszę o kworum. Dziękuję. Poddaję pod głosowanie uchwałę. Kto z Państwa, kto z Pań i Panów Radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Pani Bożenko, bardzo proszę trzymać się głosu.
Tak, tak. A, jest, przepraszam.
A, tak, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, za 11, 1 przeciw, dwie osoby wstrzymały się od głosu, jedna osoba nieobecna. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta.